Witam Was w kolejnym materiale. Dziś chciałbym pokazać Wam, jak dokonywany jest pomiar narzędzia przy pomocy sondy pomiarowej. Pomiar dokonywany będzie na tokarce firmy Doosan. Narzędzie, na którym dokonamy pomiaru, to wytaczak. Wywołujemy naszą sondę za pomocą guzika Q-Starter Down. Dojeżdżamy naszym narzędziem do sondy pomiarowej. Zostawiamy około dwa do trzech milimetrów miejsca między narzędziem a sondą pomiarową. Teraz w trybie Jog przechodzimy do funkcji pomiar narzędzia. Następnie wybieramy pomiar automatyczny. Wybieramy naszą oś, w której chcemy dokonać pomiaru. Klikamy zielony start. Po wykonaniu tej czynności wybieramy kolejną oś. Teraz przejdźmy do zredukowania posuwu szybkiego. Na ekranie widzimy efekt przed redukcją. Aby zredukować posuw szybki, wybieramy funkcję sterowanie programem. Wyświetla nam się okienko, w którym wybieramy zredukuj posuw szybki. Teraz, aby zredukować nasz posuw, wybieramy strzałkę w prawo, wybieramy nastawy i wyświetlają nam się dwie funkcje: posuw próbny oraz zredukowany posuw szybki. W posuwie szybkim wybieramy daną wartość procentową.
Teraz przejdźmy do wiercenia bocznego. W programie wybieramy funkcję wiercenie. W funkcji wiercenie wybieramy nasze narzędzie, podajemy posuw, podajemy obroty i wybieramy funkcję albo pobocznica, albo czoło. W naszym przypadku będzie to wiercenie boczne, dlatego wybieramy pobocznica. Wybieramy, czy ma usuwać wióry, czy łamać wióry od wierzchołka, czy od trzpienia. X jeden, czyli nasza głębokość, F D jeden, czyli pierwszy dosuw dziewięćdziesiąt procent, dosuw po trzy milimetry, D F, czyli kolejne dosuwy dziewięćdziesiąt procent, V jeden, czyli odjazd trzy milimetry. Teraz ustalmy pozycję naszego wiercenia. Wybieramy sobie pozycję, czyli pobocznicę, zewnętrzne, nasz detal, czyli walcowy, średnicę naszego detalu, C zero jest to kąt, w którym ma ustawić nam się wrzeciono, Z zero. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki w górę oraz subskrypcji. Pamiętajcie również o dzwoneczku, by być na bieżąco.